Hej, ja jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
Tu, turu, tururururururu. Słuchajcie, dzisiaj mamy bardzo specjalny zimowy odcinek. Jest specjalny, ponieważ doszły do mnie już lalki LOL O M G z serii Winter Chill. W całej serii Winter Chill są cztery, ja już dwie wstawiałam na kanał, jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to po tym odcinku nadróbcie. Tą niebieską mam już od jakiegoś czasu, ale chciałam otworzyć ją razem z koleżanką, która szła do mnie z zagranicy. Nie mogłam dostać jej nigdzie w Polsce. No musieliśmy trochę poczekać na panią Missy Meow. Jeśli lubicie lalki LOL O M G i chcecie ich więcej na tym kanale, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. A poza tym, że otwieram te śliczności, chciałam poinformować was, tak, dobrze widzicie, zrobiłam czapki ZABAWA turururu i słuchajcie, niedługo ruszam ze swoim sklepem, w którym będą nie tylko czapki, ale też t-shirty i akcesoria, także bądźcie czujni. Myślę, że zdążę otworzyć sklep już przed świętami, tak żebyście na święta mogli cieszyć się zabawowymi rzeczami. Także wyczekujcie, subskrybujcie i lecimy z tym. Tak prezentują się pozostałe dwie zimowe lalki. Mamy panią Missy Meow ze swoją Baby Cat. I jest jeszcze Ice Gurl i Brrr B B. Ta ma mega czaderskie włosy i jest po prostu przepiękna, ale na tą czekałam najdłużej, więc zabieram się od razu do unboxingu. Piszcie koniecznie, czy oglądaliście poprzedni film, w którym otwierałam Camp Cutie i Big Wig, która została moją ulubioną lalką LOL O M G w historii. Naprawdę nie mogę z tych holo opakowań, one są tak piękne i w ogóle to jest naprawdę zapakowane jak taki prezent. Zaraz zobaczycie, są wstążki. Zobaczcie, lalka jest w takim obracającym się pudełku, które jest zawinięte wstążką. No idealny prezent na święta. Okej, czas otworzyć mój prezent. I jest i ona! Wow, prawdziwa pantera. Takiej fryzury to ja w LOL Surprise jeszcze nie widziałam nigdy, naprawdę zaszaleli. Z tyłu ma trochę wygolone i namalowaną zebrę. Są pasemka, koczki, a z nich wystają takie, no nawet nie wiem co, trochę wygląda jak płomienie. Ma brokatowe usta, super zielone oczy i taki koci strój. Prawdziwa Missy Meow. A do niej w dodatku, zobaczcie, jakie śliczne słucha... Nie, to nie słuchawki, to nauszniki. Tu zasłania uszy, a tu pojawiają się kocie uszy. No, mega wypas, chciałabym takie mieć. Trochę kojarzy mi się z kobietą kot. Nie wiem, czy kojarzycie tą postać. Była i w filmach chyba, i w komiksach, i w różnych miejscach. Zobaczcie, w ogóle ona w pokoju ma lustro w kształcie kota, ale wypas. Mam tu do niej jeszcze w dodatku coś, czy to będzie kłębek?
Oj, to chyba będzie kłębek. Nie, to torebka puszek. Myślałam, że będzie kłębek, skoro to taka kocica, ale taki puszek też pasuje do kociego motywu. Super. Zobaczmy jej młodszą siostrzyczkę, bo jak widzicie w tej serii duże lalki są od razu z młodszymi siostrami. I proszę, jaka kocica. Są tutaj jeszcze oczywiście pozostałe ubrania do dużej lalki, no bo nie będzie tylko w takim przeźroczystym kombinezonie popylała. Ten zwierzęcy motyw wszędzie się tutaj przewija. Zobaczmy, co tutaj jest w środku. <gasps> Trapery! Ej, pierwszy raz chyba w lolach jest y, but z futerkiem jakimś. Że nie jest cały plastikowy, tylko słuchajcie, ma tutaj futereczko. Jakie milutkie i fajne. No są to niby takie zimowe buty y, typu traper, ale <laughs> takie wysokie to ja nie wiem. Nie chciałabym wyjść w nich na śnieg. A tutaj pewnie będą jakieś dodatki. Uuu, wy, uhoho, wyczuwam oksy i to jakieś nie byle jakie, tylko takie mega, mega cool. Chodźcie do... <gasps> Jakie dziwne. Najdziwniejsze okulary, jakie w życiu widziałam. Ale zobaczcie, to jest po to tak zrobione, że pewnie w nich będzie wyglądać, jakby miała kocie oczy. Jest też czoker, który wygląda trochę jak obroża, no ale jest motyw zwierzęcy i w sumie jak... Uuu, no naprawdę, serio jak obroża. Jest kolczyk agrafka, tak, dobrze powiedziałam, kolczyk, nie kolczyki, bo drugi kolczyk jest inny, po prostu taki gwóźdź jakby. Zobaczmy, jaki tutaj jest ciuszkens. No oczywiście, jak żeby inaczej. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię motyw zwierzęcy na ubraniach i mi się to podoba. Jest taka spódniczka z milutkiego materiału, z dużym pasem, żeby podkreślić ładnie talię i takim gorsetowym sznurowaniem. Naprawdę fajnie, fajnie. A do tego uuu, puchówka bolerko. Słuchajcie, w modzie w tym roku jest takie nowe zjawisko jak swetry bolerka i kurtki bolerka, czyli jakby zasłaniają tylko ręce. Nie jest to zbytnio pożyteczne, w sensie można zmarznąć, ale wygląda bardzo fajnie, w sensie teraz wygląda dziwnie, jak jakieś gąsienice, ale jak będzie ubrana w to, to będzie naprawdę super wyglądać. Okej, ubrana pani Missy Meow prezentuje się w taki sposób, naprawdę przeszalona stylóweczka, prosto ze stoku narciarskiego na karnawał. Jej młodsza siostrzyczka za to trochę wygląda, jakby była przebrana na Halloween za kotka i wygląda przeuroczo. Zastanawiałam się, co to za kropka na jej nosie, ale to jest po prostu koci nosek. Kto kiedykolwiek z was w życiu przebrał się za kotka i miał chociaż namalowane włosy i nos, piszcie w komentarzu miau. Ja osobiście miałam takie przebranie wiele razy i jest po prostu bardzo proste, szybkie i efektowne. Okej, ja zabieram się za panią Ice Girl brrr b b, a wy piszcie, czy warto było czekać na Missy Meow. Nie wiem, czy jakakolwiek lalka LOL O M G ma tak wielkie włosy, jak właśnie Icy Ups. Jak właśnie Icy Gurl. W ogóle zobaczcie, ona z tych wszystkich dziewczyn z kolekcji Winter Chill jest najbardziej gotowa na zimę. Ma puchatą czapkę, namalowane śnieżynki i kostium narciarski. Piszcie w komentarzach, czy jeździcie na nartach, czy na snowboardzie, czy na niczym, czy na tym i na tym. I piszcie też, czy planujecie jakieś zimowe wypady na narty i tak dalej, czy może zostajecie w domu ze względu na przykład na wirusa. Ale wiecie co? Mogli już jej dać jakieś zimowe buty, a nie kowbojki na stok, co? Otwieram mój prezencik i <gasps> jaki ten kolor włosów na żywo jest piękny. Tutaj zobaczcie, on wygląda taki mega jasny, a na żywo jest bardzo intensywny i w ogóle wygląda jak jakaś królewna albo postać z bajki. Śliczna jest. Wow, ale jest przygotowana, słuchajcie, nawet ma taką bluzkę specjalną i leginsy i ciepłe skarpety na stok. Tym bardziej dziwią mnie te kowbojki. Jejku, ona wygląda jak jakaś Pippi Langstrumpf z tymi piegami ze śnieżynek, no cudnie. Zobaczcie, ona jeszcze nie ma takiej czupryny, tylko dwa kucyki, więc jeszcze bardziej mi się kojarzy z Pippi. Kolejny szczegół to jej nos jest taki trochę czerwony i policzki. I to jest dlatego, że po prostu jak jest się długo na dworze, no to właśnie tak się robi. Zauważcie, że po spędzeniu dużej ilości czasu na zimnym powietrzu wszyscy mamy czerwone nosy, jakiś trochę katar, różowe policzki i tak dalej. I tutaj właśnie jest to przedstawione, tak moim zdaniem. Po prostu, że ona zmarzła troszkę na tym stoku. Poznajmy jej śliczną młodszą siostrzyczkę. Brrr, Bibi musiała nieźle zmarznąć, że aż nazywa się Brrr. No mogłaby być trochę bardziej przygotowana na stok, jak jej starsza siostra, chociaż jeszcze jej nie ubrałam, ale no ta ma czapkę z daszkiem zamiast jakiejś puchatej czapki, ale chociaż ma śniegowca. Dobra, zobaczmy, jakie są do niej dodatki. Piękne lodowe opakowanie, wyglądające właśnie jak kawałek lodowca. O, ta ma też fajne oksy. I jest mięciutkie, więc domyślam się, że w środku jest ta puchata czapka. Wow, serio jest puchata jak nie wiem. Bardziej niż mój kot. Do tego czadowe, pomarańczowe okulary i śliczny srebrny naszyjnik. Hmm, może zostawię go sobie jako pierścionek? Piszcie w komentarzu, czy zostawić sobie jako pierścionek, czy jej jako naszyjnik. Ale to nie koniec dodatków. Mam tutaj jeszcze jakieś buciory. A, to te słynne kowbojki. Wow, jakie brokatowe. Fancy. No śliczne, są śliczne. Przyznam, że też nie raz założyłam y, buty nieodpowiednie do pogody po prostu przez to, że były ładne. Wydaje mi się, że Icy Gurl y, robi właśnie to samo. Okej, czas na ubrania, na ten y, śnieżny kombinezon. Jak ja bym chciała mieć taki kolorowy kombinezon na snowboard, to mam czarny. Tutaj jest góra, śliczna kurteczka do kompletu z puszkami, które pasują do czapki, no po prostu idealny outfit na stok. Nawet ma taki pasek elastyczny do zapięcia. Jestem pod wrażeniem. Tak prezentuje się ubrana Icy Gurl.
Nie wiem na razie, jak nałożyć tą czapkę na jej wielkie włosy, więc może ją po prostu zdejmę, może jej podrzucę czapkę zabawa albo turururu, może łatwiej będzie ją nałożyć. Obie dziewczyny prezentują się po prostu super, naprawdę wyglądają przekozacko, każda ma swój mega indywidualny styl i po prostu nie da się ich pomylić z nikim innym. Piszcie w komentarzach, która wam bardziej przypadła do gustu, czy Icy Gurl, czy Missy Meow. Ja przyznam, że moją faworytką jest ta, przez tą burzę loków i kolor tych włosów. Bardzo mi się on podoba. No i ma strój narciarski taki, jaki zawsze marzyłam. Ale pani Missy Meow też jest mega czaderska i będzie super pasować do mojej kolekcji. Dobra, wyczekujcie czapek, a tutaj macie poprzedni film, tu jeszcze inny film, a na środku klikajcie subika. Bye!